dwadzieścia pięć zaznacz. dwadzieścia pięć centymetrów robimy wieniec.
Idzie i mocie. Ty, ale to nie z tej mańki, nie? Bo tu będziemy zapakować te same dziury.
No to tak, tak, te same, żeby nie robić dodatkowej roboty i nie niszczyć płyt.
Tu nam kurwa z palcem w dupie to zakryj.
Nie boi się nic.
Ni chuja.
<laughs> Jak w piratach bym teraz szedł, to człowieku byś może poleciał. dwadzieścia co? pięć?
No.
dwadzieścia pięć.
Chodź tu mała.
Dobra, dwadzieścia pięć.
Masz?
Mam. Kręć.
Się fajnie po tym chodzi. Jak za starych dobrych lat.
To może? Trzeba sobie ustawić jakiś tego, żeby nie przekręcić.
Poziom. No i dobra, aby to teraz wy...
Dobra, to później złapiemy. To później złapiemy do tego.
A tu to trzeba będzie chyba dać jeszcze po dole, nie?
Co?
Szpilką złapać.
Tu sklepki chcę zrobić pod spodem, żeby nie rozepchało.
No to może być.
Ale pogoda. Powiem ci jak wakacje, nie? Słońce, plaża, płyta O S B, trzysta złotych sztuka. Najtaniej. No. Albo poziomica, albo metrówka. Do wyboru, do koloru. Kto co woli.
To to lubi.
Kto co lubi, kto się czuje pewniej. Jeżeli czuje się, że pewnie wymurował, no to wiadomo, że wystarczy sobie zrobić kreski dookoła i tylko przykładać, pyk, pyk. Jeżeli ktoś się boi, że gdzieś tam jest wyżej, niżej, poziomica. A jeżeli ktoś chce być sto procent pewny, no to można tak i tak. Tak i tak i nie ma problemu. Warto według mnie poświęcić te trzy minuty dłużej, żeby sobie zweryfikować, niż później płakać. Proszę bardzo. Gdzie tu? Proszę bardzo. Gdzieś dalej? Proszę bardzo. Odrobinę chęci. Nic skomplikowane taki dom postawić. osiem dni i dom stoi. Zobacz, co jest tutaj.
Za bardzo.
Nie, za mało.
A nie, dobrze jeszcze. Weź ale.
Dobra, ja potrzymam, wkręcaj.
Masz?
Mhm.
No wiedziałeś, gdzie go wkręcić, no.
A to jest ten długi.
No, zaraz go wyciągnę. Szalunki są zrobione, tylko jeszcze jedna rzecz jest do zrobienia i możemy brać się za zbrojenie, a mianowicie to. To. Czyli będziemy musieli to rozepchać. Te elki betonowe. Tutaj musi idealnie pasować do tych płyt O S B. I musimy dać jakąś deskę, więc albo zalejemy to dzisiaj, żeby było to na jutro gotowe, albo po prostu damy typową deskę, na przykład O S B czy coś, i zalejemy razem z betonem. Zobaczymy. Za chwilę będziemy to robić, ale musimy zejść na chwilę ze słońca, bo aż głowa boli. Ale najważniejsze, że zrobiliśmy sobie tutaj szalunki z tych płyt, które były wykorzystane wcześniej do ław fundamentowych, czyli po prostu nie uszkodziliśmy żadnych nowych, oszczędziliśmy, a na dzień dzisiejszy jedna płyta O S B dwadzieścia dwa kosztuje trzysta złotych. trzysta złotych, dlatego szkoda. Więc wszystko trzeba przemyśleć dwadzieścia razy, czy jest sens coś ciąć, czy po prostu tego nie ciąć i spróbować to wykorzystać. I tak się fajnie złożyło, że żadnej sztuki nie zepsuliśmy, wszystko wykorzystaliśmy. Zostały cztery takie paski, które wykorzystamy później do chodzenia jako blaty, bo będziemy musieli sobie konstrukcję zrobić, bo ta jest taka średnia, ale to zobaczycie później, jak będziemy zalewać. W dzisiejszym odcinku zobaczycie tylko szalunki, jak wykonać je oraz zbrojenie, w jaki sposób sobie zrobić zbrojenie na taki domek do trzydziestu pięciu metrów.
Oczywiście jest to antresola, ale zasada jest identyczna jak w każdym innym, czy to jest poddasze, strych czy antresola, ponieważ tutaj jest wieniec pierwszy, który musi być powiązany z wieńcem drugim, czyli tym górnym. Więc zobaczycie wszystko w swoim czasie. Najważniejsze według mnie, co powinniście wiedzieć na ten temat i na obecną chwilę, to w którym miejscu będą belki stropowe, jeżeli planujecie mieć strop drewniany, ponieważ nie może wam zbrojenie do tych słupów wyjść w tych belkach. Zdarza się, nie powiem, bo mi się zdarzyło kilka razy. Natomiast jeżeli inwestor wie, jakie chce odległości między belkami, to wtedy nie ma takich problemów. Jeżeli inwestor nie wie, no to wiadomo, że może być różnie. W tym przypadku poprosiliśmy wczoraj inwestora i mamy zapisane pierwsza belka, druga belka, trzecia belka, czwarta belka i tak dalej, więc wystarczy, że przyciągniemy dużą poziomicą i wiemy, że ma być w tym miejscu. A jak nie, no to po prostu odległość tutaj chyba ma być co czterdzieści trzy centymetry, więc po prostu sobie przeliczymy jedną, drugą, trzecią. Więc tu ma być prawdopodobnie ten słup między jednym a drugim wieńcem, w oknie specjalnie go dajemy. Albo tu, zobaczymy jak sobie policzymy. Tam i tam, mają być trzy. Dalej, dalej, lecimy na długie czy na te krótsze?
No długie.
O, na bogato.
Na grubo.
Według norm i według rozpiski z poradnika dla akwizytorów robi się strzemiona między trzydzieści a pięćdziesiąt. My będziemy lepsi i zrobimy to dwadzieścia pięć. Może być?
Musi.
No właśnie. Dobra, panie, za dużo będzie. Będzie za dużo, ja ci mówię. Jak masz sto dwadzieścia pięć, to masz dwadzieścia strzemion na pięć metrów.
Chyba tyle nie ma.
Jezu, spokojnie. Będziesz ściągał, ja ci mówię.
dwadzieścia jeden.
No i z przodu jeszcze. Z przodu jeszcze dwa idą. Wiązałkowy trzeba znaleźć, bo nie widziałem tutaj. Gdzieś pewnie jest schowany.
Zapraszam.
Kawał strzemion. Ósemki. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Się złapały. Bo i tam mogło być tak.
Tutaj będzie dużo betonu, nie? A kości są, trzeba kości jeszcze podłożyć, żeby to fajnie się obtuliło. I tyle w sumie. O, te jeszcze musimy, panie, zapomnieliśmy.
No wiem.
Trzeba podłożyć, żeby one się rozeszły pod, pod płytę. Trzeba będzie coś wcisnąć, nawet druta kawałek dociąć dwunastki i przekręcić.
Są te, te ścinki, nie?
No, te ścinki trzeba tu wsadzić. No cóż, tak się przymilasz do mnie. <laughs> Giętarkę byś w końcu kupił.
Przecież jest.
W sumie. <laughs> Dobra. Na razie tak. Później się to ładnie złapie. To jest tu. O. Można? Można samodzielnie. Trochę się nawyzywa, naprzeklina. Ale można, jak widać. Tu jest podniesione. Tutaj jeszcze elki są. Tu są kości. Zobaczymy, czy uda się w te same dziury wtykać. To może by sobie oszczędził dziurowania. Dobra, pierwsza w tę samą dziurę wyszła.
Gotowe szalunki. Była lekka awaria z pianką, ale dajemy radę. Zapianowaliśmy co się dało, zrobiliśmy sobie podesty. Pokażę wam, bo każdy zawsze mi pisze, że tutaj nigdy nie ma podestów. Więc możecie zobaczyć, ile jest desek, bo więcej desek tutaj chyba nie było możliwości wtyknięcia, ale muszę wejść na górę, żeby wam pokazać, jak to wyszło. I schodzę na dół, bo już się podstawia pompa, ale zalewanie zobaczycie w oddzielnym odcinku. Proszę bardzo, żeby nie było deseczki, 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 deseczki. Więcej już nie ma chyba możliwości ani przywiezienia, ani nic. Ewentualnie jeszcze możemy płytę O S B wsadzić, ale to i tak wydaje mi się, że jest bardzo dużo. Teraz będzie tutaj antresola na tej stronie, to będziemy trzymać się antresoli i zrobimy sobie z drugiej strony słupki z naszego rusztowania, żeby było takie ala cały, cały strop. Tak wyszło zbrojenie. Jest dwunastka, drut jest, strzemiączka są ósemki, więc było ciężko powiązać. Śruby są, klepki są, żeby się to nie rozeszło. Kości są podłożone. O, tu spadły, dobra. Dobrze jestem w sumie, to sobie poprawiam. Tutaj kości spadły. Moment. Muszę sobie na czapkę założyć. Bo jeszcze robiliśmy tutaj z nadprożami trochę porządku, bo niestety te nadproża betonowe nie są idealnie proste, więc mieliśmy trochę zabawy. Trzeba było naciąć druty, rozepchać nadproża, wsadzić drut, żeby to było ładne, bo nadproża były jajkowate. Tu wszystko ładnie pokręcone, elki pokręcone, piachu nie ma, błota nie ma, gliny nie ma, jest ok. Prosto, prosto, odległości zachowane. Tu jest podest w porządku, tu jest w porządku, tu się da przejść. Tu jest w porządku, kość w porządku. Dobra, chyba nic więcej tutaj nie ma do sprawdzenia. Sztywna konstrukcja. Tu tak samo jest, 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 jest. Jakiś wiązałkowy, to niech spada na ziemię. Podniesie się go po wszystkim, jak będziemy zamiatać. Tu jest, tu jest, kości są. Tu się trzyma. Dobra, super, schodzę na dół. Widzimy się w kolejnym odcinku, jak będziemy zalewać, to sobie zobaczycie proces zalewania.